Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zaupdate'ować Minecrafta z wersji jeden sześć jeden na jeden sześć dwa dla użytkowników non-premium. Jest to banalnie proste, wystarczy wejść teraz w opis tego filmiku oraz przejść do strony i bukkit kropka p l bądź kliknąć tutaj na logo iBukkit. Na stronie znajdziecie dwa pliki. Jeden plik to jest y, launcher, Magic Launcher oraz drugi plik to jest archiwum WinRara, w którym znajduje się katalog jeden kropka sześć kropka dwa. Katalog jeden kropka sześć kropka dwa umieszczamy w procent appdata, następnie przechodzimy w folder kropka minecraft, następnie versions oraz tutaj umieszczamy katalog jeden sześć dwa. Po umieszczeniu danego katalogu w folderze versions uruchamiamy naszego Magic Launchera, najlepiej z pulpitu, oraz klikamy Setup. Po wejściu w Setup wyskakuje nam okienko, w którym możemy kliknąć New. Klikamy New, przez co dodajemy nową konfigurację. W Configuration wpisujemy jeden kropka sześć kropka jeden na przykład. To jest nazwa naszego profilu, takie jakby. Klikamy następnie OK. Po wpisaniu nazwy klikamy tutaj drugie pole, gdzie jest do wyboru Classic oraz tam inne wersje i wybieramy jeden kropka sześć dwa. Dodatkowymi opcjami tego launchera również są Advanced. Jest poniżej okienko, w której możemy wybrać rozmiar okienka, w jakim ma się nam otworzyć Minecraft, oraz ilość pamięci RAM. Możemy sobie zmodyfikować do woli. Po wpisaniu tego wszystkiego poprawnie klikamy OK. Następnie w polu username wpisujemy nasze niki z non-premium, na przykład X D D D D, oraz w password wpisujemy byle co i klikamy login. Wyskoczy nam, że invalid username or password, ignorujemy to i klikamy play offline. I nam nie zmieni się nick na player ani nic takiego, tylko zostaje ten, który wpisaliśmy wcześniej. Dziękuję za obejrzenie poradnika. Trzymajcie się, na razie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z poradnikami, informacjami, nie zapomnij subskrybować tego kanału oraz częściej odwiedzać stronę i bukkit kropka p l. Trzymajcie się, na razie.